Cześć, z tej strony Wina i Kara i to kolejny odcinek mojego podcastu. Dzisiaj przeniesiemy się troszeczkę do show biznesu, przeniesiemy się troszkę i do Włoch, i do Stanów, i w wiele różnych miejsc, ponieważ nasza dzisiejsza bohaterka była podróżniczką. Historia trochę tragiczna, ale chyba nie do końca. Oczywiście mamy tutaj zaginioną, uznaną co prawda za zmarłą, ale zaginioną. No i zobaczymy, ile czynników złożyło się na to, że właśnie do tego zaginięcia doszło. Zacznijmy od rodziców, bo chociaż oni nie są głównymi bohaterami tej historii, to myślę, że takie tło rodzinne jest tutaj ważne. Mama naszej głównej bohaterki to Romina Power. Jej rodzicami są aktor Tyrone Power i meksykańska aktorka Linda Christian. Zrobili oni karierę w Hollywood. Córka poszła w ich ślady. Już w młodym wieku zaczęła pojawiać się w filmach. Jako 14-letnia dziewczyna zdobyła rolę we włoskim filmie Nel Sol i tam poznała Albano Carrisiego. Spodobał jej się ten 10 lat starszy, przystojny Włoch. Był on wtedy wokalistą, grał na gitarze. No i mimo sporej różnicy wieku, w tym wieku sporej, tak? No bo jak ona miała 14 lat, on 24, no to jednak, <laughs> no cóż, wydaje się to odrobinę nielegalne. Zaczęli się spotykać. Rodzice byli zdecydowanie niezadowoleni i jej rodzice byli zdecydowanie niezadowoleni. No były to wielkie gwiazdy filmowe. Liczyli, że ich córeczka, była to najstarsza córka, więc taka pierwsza, zwiąże się z jakimś bogatym, wpływowym facetem z wyższych sfer, z Hollywood najlepiej. No ale co tam trzeba zbuntowanej 14-latce? Miała to głęboko w poważaniu, co tam jej rodzice sobie myślą o jej związku z Alem. No i kontynuowali sobie ten związek mimo zastrzeżeń rodziców. Tym niesamowitym, przystojnym, zdecydowanie zbyt starym dla niej Włochem był Albano, dokładnie Al Carrisi, pochodzący z dosyć ubogiej, rolniczej rodziny, wówczas już włoski piosenkarz i aktor. W dzieciństwie razem z młodszym bratem pomagał rodzicom w prowadzeniu gospodarstwa właśnie rolniczego i takie zamiłowanie do muzyki zaszczepił w nim ojciec, gdy wspólnie pracowali właśnie z ojcem i z bratem na roli. Ojciec śpiewał takie tradycyjne włoskie piosenki, grał również na gitarze. No i 12-letni Albano napisał swoją pierwszą piosenkę, a gdy miał lat 16 i sytuacja finansowa rodziny była naprawdę kiepska, zdecydował się, że pójdzie do pracy, więc wyemigrował do Mediolanu. Przez chwilę mieszkał na dworcu, a następnie udało mu się znaleźć pracę jako kelner. No ale ta kariera muzyczna, aktorska, gdzieś tam ta sztuka w jego żyłach płynęła, więc zdecydował się odpowiedzieć na ogłoszenie do castingu, no i udało mu się ten casting wygrać. Zmieniono mu wówczas pseudonim właśnie na Albano, bardziej taki chwytliwy, do zapamiętania. Nagrał debiutancki singiel, grał w spektaklach, ale jednocześnie pracował dalej jako kelner, żeby się utrzymać. No i w 1967 roku nagrał naprawdę spory przebój Nel Sol. Wygrał konkurs piosenki i zajął pierwsze miejsce na liście najlepiej sprzedających się singli w całym roku we Włoszech. Sprzedał ponad 1,5 miliona egzemplarzy. Od tego czasu już wszyscy znali jego głos, wszyscy wiedzieli, kim jest. Całe Włochy nuciły jego piosenkę. Nagrano film o tym samym tytule i tam właśnie Albano poznał młodą Amerykankę Rominę Power. No i jak to na ekranie, tak i w życiu, bo film opowiadał o namiętnej miłości dwóch ludzi, którzy pomimo niezgody rodziców pobierają się. No i tutaj wydarzyło się w życiu dokładnie to samo. W lipcu 1970 roku wzięli oni ślub. No i Romina była już w piątym miesiącu ciąży wówczas. Para doczekała się córeczki, na świecie pojawiła się Ylenia. I to właśnie ona jest naszą dzisiejszą główną bohaterką. Później małżeństwo doczekało się też dwóch córek i syna. Realizowali się bardzo zawodowo, wspólnie nagrywali piosenki, wspólnie koncertowali, wspólnie jeździli po festiwalach, po koncertach. Zyskali popularność naprawdę na całym świecie. Chyba każdy z nas potrafi zanucić ich chyba największy przebój Felicita i właśnie playlista z ich piosenkami wydaje się najbardziej odpowiednia na jakiś road trip po Włoszech. Także nie tylko Włosi pokochali ich muzykę, ale naprawdę, naprawdę cały świat. Ale nie o znanych rodzicach będziemy tutaj mówić, tylko o ich córce, najstarszej, Ylenia Maria Sole Carrisi. Urodziła się 29 listopada 1970 roku. I tutaj rozjeżdżają się troszeczkę źródła. Niektóre mówią o tym, że urodziła się w miejscowości Chelino, San Marco, w regionie Apulia, w południowo-wschodnich Włoszech, a inne, że w Rzymie. Nie wiem, która z tych wersji jest prawdziwa, ale gdziekolwiek by się nie urodziła, na pewno na terenie Włoch. I od samego początku była niezależna, pełna ambicji, pełna takiej chęci poznawania świata. Kilka razy też pojawiała się w jakichś produkcjach u boku rodziców. Oczywiście ogromna kariera rodziców wpływała na jej życie. Często podróżowali, no i czasami właśnie występowała u ich boku w jakichś produkcjach, w jakichś nawet w takim, ale na polskie to było Kole Fortuny, więc miała jakieś tam swoje role w różnych wydarzeniach, które oglądał cały kraj. Ale nie łączyła swojej przyszłej kariery z show biznesem. Nie chciała pracować tak jak rodzice. Jej marzeniem było zostać powieściopisarką. Zaczęła edukację w Rzymie, ale na studia wyjechała do Londynu i tam studiowała literaturę. Opisywana jako bardzo zdolna uczennica, mówiła kilkoma językami, włoskim, angielskim, francuskim i hiszpańskim, także potrafiła się dogadać prawie na całym świecie, znając te kilka języków. I studiując zaczęła podróżować po świecie solo, z plecakiem i dziennikiem. Wybywała w takie podróże, żeby poznawać nowych ludzi, nowe kultury. Była bardzo ciekawa świata. Bliscy mówili o niej, że była takim wolnym duchem. Taką, wiecie, dziewczyną właśnie z dziennikiem pod pachą, z jakimś brudnopisem, która opisuje to, co widzi, spotyka ludzi, rozmawia z nimi, jest po prostu, potrzebuje chłonąć to otoczenie, które poznaje. To też czasy, kiedy nie było internetu, nie można było na wyciągnięcie ręki po prostu sobie wpisać jakiegoś miejsca w mapę Google'a i sprawdzić, jak gdzieś jest, zobaczyć jakichś ludzi, którzy tam żyją, czy posłuchać jakiegoś podcastu kogoś, kto gdzieś żyje i o czymś opowiada. Można było oczywiście poczytać gazety, zobaczyć coś w telewizji, no ale to nie było takie dostępne, nie było tak, wiadomo, konkretnie, że można coś konkretnego wyszukać, tak? Tylko no, trzeba było oglądać to, co było. A Ylenię interesowały konkretne rzeczy. Ona właśnie teraz chciała coś sprawdzić, teraz chciała się coś dowiedzieć, więc jechała, sprawdzała, szukała. Miała na to najwidoczniej fundusze, więc sky is the limit <laughs> i może jechać gdzie chce, dowiedzieć się czego chce, porozmawiać z kim chce i żyć takim życiem, jakie akurat w tym momencie jej będzie odpowiadać. W końcu, mimo tego, że najpierw nie przerywała nauki, tylko po prostu podróżowała w wolnym czasie, to w 1993 roku postanowiła zrobić sobie w ogóle przerwę od nauki. Wróciła do Włoch, sprzedała wszystkie swoje rzeczy, zdecydowała, że chce zapłacić sobie za taką podróż życia. No i wyjechała do Ameryki Południowej. Kilka miesięcy spędziła w Belize. Była tam aż do świąt Bożego Narodzenia i następnego dnia zdecydowała się autobusem wyjechać do Nowego Orleanu w Luizjanie. Jej młodszy brat, Jari, również doświadczony podróżnik, postanowił zrobić niespodziankę swojej siostrze i chciał ją odwiedzić na święta. 27 grudnia dotarł do miejsca, gdzie Ylenia miała się przebywać, no ale dowiedział się, że ona już wyjechała niestety do Nowego Orleanu, więc szukaj wiatru w polu, niestety, już jej tam nie ma. Nie znalazłam informacji, co ten brat dalej zrobił, to znaczy, no bo jak już przejechał kawał świata, żeby ją odwiedzić, to zrezygnował, pojechał z powrotem do domu, czy poleciał do tego Nowego Orleanu, pojechał, żeby jej dalej szukać, czy jakieś, nie wiem, zobowiązania inne zmusiły go do przerwania tej podróży, nie mógł sobie pozwolić na to, żeby więcej czasu poświęcić na to odwiedzanie siostry. No w każdym razie nie znalazł jej, nie rozmawiali. No a Ylenia dotarła do Nowego Orleanu, więc powiedzmy sobie troszeczkę o tym mieście. Miasto na południu Stanów Zjednoczonych, największe miasto Luizjany. W 2020 roku liczba mieszkańców to prawie 400 tysięcy osób, ale obszaru metropolitalnego to ponad milion. Położony jest w bagnistej delcie rzeki Missisipi, na jej lewym brzegu, około 150 km od ujścia do Zatoki Meksykańskiej. Nowy Orlean uważany jest za kolebkę jazzu. W mieście odbywają się liczne festiwale, taka wiecie, trochę może nie hipisowska, ale bardziej taka bohemiarska atmosfera, coś jak Montmartre w Paryżu. Na ulicach słychać muzykę, taka bardzo artystyczna, Takie miasto z duszą. Słynie też z jedzenia, właśnie z całego świata, też taka mieszanina kultur, właśnie przez to, że wiele takich ludzi artystycznie uzdolnionych czy zafascynowanych sztuką i kulturą właśnie tam przybywało i przybywa nadal. No ale czego ta Ylenia właściwie tam szukała w tych Stanach i czemu akurat ten Nowy Orlean? Oprócz tego, że na pewno świetne miejsce dla kogoś z takiego twórczego, osoby, która chce być powieściopisarką, czyli potrzebuje weny, potrzebuje jakiejś muzy może, potrzebuje takiego otoczenia artystycznego, które dobrze by na nią wpływało, no to był tam również mężczyzna. W Nowym Orleanie był Aleksander Maskell, starszy od Ylenii o 30 lat, uliczny grajek, uliczny muzykant, nie wiem jak to powiedzieć, widzicie go teraz pewnie na zdjęciu. Osoba, która po prostu gra na instrumentach w miejscach publicznych i tak zarabia na życie. Podobno Ylenia zakochana była w mężczyźnie. Wiadomo, rodzicom się związek nie podobał. No i cóż, tak jak wcześniej jej matka, wbrew woli swoich rodziców, spotykała się z Alem, no tak jak i teraz Ylenia spotykała się z Aleksandrem. Dziewczyna wydawała się zafascynowana tym człowiekiem, nazywała go mistrzem. Mówiła, że otworzył przed nią zupełnie nowe horyzonty intelektualne, więc o wiele starszy mężczyzna już z jakąś historią, tak, z jakimiś dokonaniami w tej sferze artystycznej, muzycznej, który jest trochę poza systemem, tak, bo on sobie na tej ulicy gra, tak zarabia, żyje jak chce, chwile ulotne łap i tak dalej. No, musiał być fascynujący dla takiej młodej dziewczyny. A dodatkowo Masekela miał reputację guru, więc i taki duchowy przewodnik trochę z niego był. Otaczał się takimi ludźmi, którzy chcą go słuchać, co może być odrobinę niepokojące. A niepokojące może być też to, że zażywał narkotyki, miał w przyszłości problemy z prawem, był notowany ze względu na przemoc seksualną. Ylenia wpadła na pomysł, że napisze książkę o swoich przeżyciach w Nowym Orleanie. Masakel ją generalnie wspierał w tych pomysłach. Dziewczyna malowała, robiła notatki o spotkanych ludziach. Właśnie opowiadała o tym, że chce napisać książkę o swoich doświadczeniach. Jej ojciec później powiedział, że mogła w tym czasie zażywać narkotyki. No na pewno to towarzystwo, ta aura twórcza, która panowała w jej życiu, może na to wskazywać, że mogła mieć do czynienia z jakimiś narkotykami. Razem z Aleksandrem mieszkała w hotelu Le Dale w Nowym Orleanie, w takim tanim hotelu przy ulicy Charles Avenue 700, 5 przecznic od dzielnicy francuskiej. Zameldowała się tam 31 grudnia, czyli tydzień przed zaginięciem, więc długo tam nie pobyła. Co do tego hotelu, no widzicie go na ekranie, aczkolwiek nie wiem, czy on już nie istnieje, nie dotarłam takiej informacji, ale ten adres jakby nie istnieje. Jest w tym miejscu parking. No patrząc na zdjęcie tego hotelu, wydaje się, że no faktycznie mógł być do rozbiórki. No to było prawie 30 lat temu, tak? Więc są szanse, że po prostu nie istnieje. No teraz ta dzielnica wygląda zdecydowanie lepiej. Najstarsze zdjęcie, jakie jest w Street View, to z 2007 roku, no i tam już tego hotelu nie ma. Nie ma w tym kwartale żadnego budynku, po prostu jest parking. Z Nie mam jak zobaczyć, jak ten hotel wygląda dzisiaj, no ale na szczęście są jakieś zdjęcia jeszcze z czasów, kiedy on istnieje. No i nie wygląda zbyt specjalnie faktycznie. Wygląda raczej na takie no dosyć szemrane miejsce i faktycznie pewnie tańsze. Szczególnie jak no, mieli tam dłużej pobyć, tak? Nie wiem, czy ten Aleksander tam wcześniej mieszkał. On później zezna, że mieszkali w jednym pokoju, ale w osobnych łóżkach, że ona nie była zainteresowana kontaktem seksualnym z nim, że on był, ale ona jakby się nie decydowała na to. Co ciekawe, jak na kogoś, kto był notowany za przemoc seksualną, nie? No i cóż, w Sylwestra zameldowała się w hotelu, a 1 stycznia 1994 roku ostatni raz rozmawiała z rodzicami. Złożyli sobie rodzinnie życzenia noworoczne, no i było wszystko fajnie, ale wywiązała się awantura. Zaczęli kłócić się o Aleksandra, o tą relację, byli rodzice niezadowoleni, o to, że ona z nim przebywa, zaniepokojeni byli, że jakaś taka relacja między nimi jest, że nie wiadomo kto to jest, co to jest, dlaczego jest, że to nie jest odpowiedni partner dla niej. Nie wiem, czy Ylenia zdecydowała się użyć argumentu mamo, robię tak jak ty i widzisz, jak dobrze na tym wyszłaś, więc skończ gadać mi nad uchem. Mogła tak zrobić. Wtedy to dopiero burza na pewno by się wywołała. Jakie słowa tam nie padły, w każdym razie rozłączyli się, koniec rozmowy, no i tak te miłe życzenia noworoczne się zakończyły kłótnią i zerwanym połączeniem. No i od tego 1 stycznia dziewczyna już się nie kontaktowała z rodziną. Na początku wszyscy myśleli, że no po prostu pokłócili się, więc no nic dziwnego, że się nie odzywa. Obie strony pewnie się nie odzywały do siebie. No ale już minęło kilka dni, no i nic, no i nie wiadomo dalej, co się dzieje. Nie dawała znaków życia. Oni w sumie nie wiedzieli, czy ona tam jest dłużej w tym mieście, w tym Nowym Orleanie, czy już zmieniła jakąś lokalizację, czy dalej z tym Aleksandrem mieszka, może już nie, może się nie odzywa, bo jej teraz głupio, że tak powiedziała, no nie wiadomo. No ale nie mieli się za bardzo jak dowiedzieć, gdzie ona jest, czy jest. No nikogo tam nie znali, nie mieli do kogo tam zadzwonić i zapytać elo, elo, czy w pokoju obok dalej jest Ylenia, no bo nie było do kogo. Więc 18 stycznia rodzice zgłosili zaginięcie dziewczyny, no i polecieli do Stanów, by szukać jej na własną rękę. Jakoś tak czuli, że nic dobrego się nie stało. Właściwie zaczęli być przekonani, że Aleksander ma coś z tym wspólnego, że mógł zrobić jej jakąś krzywdę, albo robi dalej, przytrzymuje, albo zabranie jej kontaktu z rodziną. No i dotarli na miejsce. Okazało się, że takie rzeczy osobiste jak paszport, plecak czy ubrania są dalej w hotelu. Nikt ich nie zabrał, nikt ich nie odebrał, nikt ich nie zniszczył też. Hotel po prostu zostawił je u siebie, coś jak biuro rzeczy znalezionych, po prostu może kiedyś się zgłosi. Te rzeczy nie były w pokoju właśnie w hotelu, tylko tak jakby u recepcji, w recepcji hotelowej, bo Aleksandra już też tam nie było. Najwidoczniej skończył się sponsor tego hotelu, no i zdecydował się stamtąd prędziutko uciec. Próbował nawet zapłacić za ten pokój hotelowy czekami podróżnymi Ylenii, no ale na szczęście się nie udało, okazało się, że są niepodpisane.
Też geniusz zła. Na domiar złego 31 stycznia, no więc nie wiadomo ile, ale no niecały miesiąc na pewno od zaginięcia Ylenii, został zatrzymany z powodu zeznania swojej byłej partnerki i oskarżenia o gwałt. Co prawda potem został wypuszczony, bo nie było żadnych dowodów, no ale ten czas się jakby tutaj pokrył. Na pewno dobrze to o nim nie świadczyło w tym przypadku i odrobinę na niego wskazywało. Po jakimś czasie na policję zgłosił się mężczyzna, który zeznał, że 6 stycznia, no czyli 5 dni po tym, jak ostatni raz rozmawiała Ylenia ze swoimi rodzicami, 1994 roku około 23:30 mężczyzna widział kobietę, no, która z wyglądu przypominała Ylenię, jej opis mniej więcej się zgadzał no, z tym, jak Ylenia wyglądała. Zeznał on, że wskoczyła do rzeki Missisipi. Zanim skoczyła, powiedziała: należę do wody i popłynęła. Albano mówił, że jego córka mówiła tak jako dziecko, że to było jakieś takie jej stwierdzenie. Pytanie moje jest, w jakim ona to języku powiedziała? No bo wydaje się, że jej pierwszym językiem jednak był włoski. Czy jeśli mówiłaby, no jakby sama do siebie, mówiłaby po angielsku? Trochę dziwne, nie? Albo no ten facet po prostu mówił w tym języku, w którym ona to powiedziała, ale no nie widziałam nigdzie takiej informacji. W jakim języku ona powiedziała należy do wody? Jeśli mówiła to jako dziecko, wychowała się w Włoszech, domyślam się, że mówiła to po włosku. Czy ten facet to zrozumiał, czy ona to powiedziała po angielsku, ta dziewczyna? Trochę dziwne, nie? Żeby to powiedziała tak jakby, no nie w swoim pierwszym języku. Czy dlatego, że była w Stanach i używała tego języka od jakiegoś czasu? No ale wcześniej była kilka miesięcy w Belize, gdzie używała pewnie hiszpańskiego, więc whatever, nie? Jakby mówisz zwykle w pierwszym języku twoim takim ojczystym. Tak mi się wydaje. No ale jakby tego nie użyła, w jakim języku? No facet powiedział, że takie coś usłyszał, a potem kobieta przepłynęła około 100 metrów wpław. Chciałam tylko zaznaczyć, to pewnie widać w tym momencie na ekranie, że Missisipi w tym miejscu ma ponad 600 metrów szerokości. To nie jest rzeczka, to jest naprawdę ogromna rzeka. Ledwo widać tak naprawdę drugi brzeg. Dokładnie w tym miejscu, to znaczy dokładnie to nie wiem w jakim miejscu, ale jeśli była ostatnio widziana w tej dzielnicy francuskiej, no a ten facet właśnie zeznał, że gdzieś tam ją widział, no to to jest 660 metrów szerokości między brzegami, więc kawał, kawał drogi do przepłynięcia, jeszcze jest prąd rzeki, jakieś statki pływają i tak dalej. No i właśnie ten mężczyzna powiedział, że walczyła z silnym prądem rzeki i przepłynęła łódź, która wywołała dużą falę. No i w tym momencie zaczęła wołać o pomoc. Szybko znalazła się pod powierzchnią wody, no i po prostu utonęła. Ten mężczyzna zawiadomił od razu służby, które sprowadziły sprzęt do takiej ratunkowej, do przeszukiwania rzeki, ale nie odnaleziono ani kobiety, ani jej ciała. Może udało jej się jednak wydostać z tej rzeki, no tego się nie dowiemy. Eksperci powiedzieli, że rzeka ma rwący nurt i często nie udaje się odnaleźć zwłok osób, które decydują się w niej popływać. No i wielu śmiałków niestety przegrywa z takim żywiołem. Nie są w stanie dobrze oszacować swoich szans na przepłynięcie.
No ale nie mamy pewności, czy to była Ylenia. No to, że jakiś facet w nocy po ciemku widział, że taka dziewczyna tam gdzieś idzie. Jedynie te słowa należy do wody wydają się tutaj wskazywać nad nią. No i cóż, jeśli chodzi o tą historię, to właściwie to jest wszystko. Co jeszcze wiemy, tak już troszkę poza całą historią, to to, że małżeństwo, rodzice Albano i Romina Power zupełnie inaczej zareagowali na zaginięcie swojej córki. Al jest przekonany, że ten świadek właśnie widział jego córkę, że ona utonęła, że zażywała narkotyki, że chciała przepłynąć tą rzekę i po prostu nieszczęśliwie utonęła. Natomiast Romina wierzy, że jej córka nadal żyje. Tak bardzo nie byli oni w stanie pogodzić się z tym, że mają zupełnie inne wizje tego, co się stało z ich córką, że w 1999 roku musieli się rozwieść. Przestali wspólnie nagrywać, koncertować. Do 2013 roku nie wystąpili razem na scenie. Ojciec dziewczyny złożył wniosek o oficjalne oświadczenie o śmierci córki i takie oświadczenie wydano. Ylenia jest uznana oficjalnie za zmarłą. No ale jest kilka teorii na ten temat, co się mogło z nią stać. Właściwie co jakiś czas ktoś donosił, że gdzieś ją widział, jakieś były tropy, że uciekła, że gdzieś tam się ukrywa. W 2008 roku informowano, że mieszka w klasztorze w Arizonie. W 2000 roku podobno była w Wenecji, więc gdzieś tam tu ją ktoś widział, tam ją ktoś widział. No generalnie dziewczyna była wtedy, no dzisiaj nie wiemy, miałaby ponad 50 lat, więc wyglądałaby pewnie troszeczkę inaczej, ale wówczas nie miała zbyt charakterystycznej urody, nie miała żadnego takiego, wiecie, znaku szczególnego, czegoś takiego, co mogłoby ewentualnie być do rozpoznania po jakimś czasie u kogokolwiek. Nie byłaby w stanie przykuć, powiedzmy, wzroku przeciętnego przechodnia, który, nie wiem, widział plakat o jej zaginięciu w telewizji. No, to na pewno wpływa na niekorzyść, jeśli faktycznie, nie wiem, ma amnezję i gdzieś jest nie wiadomo gdzie i wtedy w tym styczniu 94 roku gdzieś się podziała i nie wiedziała, kim jest na przykład. No i tak, no co się mogło zdarzyć? No albo mogła się utopić w tej rzece. Jest to sensowne, szczególnie jeśli właśnie tata potwierdza, że kochała wodę, że mówiła właśnie te słowa należy do wody, była wolnym duchem, ewentualnie pod wpływem narkotyków, poczuła jakiś zew przyrody i zdecydowała się na pójście popływać. Nielogicznie oczywiście w nocy i w rwącej, szerokiej rzece. No ale tak poczuła, tak zdecydowała i poszła. Tylko tu właśnie mam jakieś takie dziwne odczucia co do tego zdania należy do wody. Tak jak mówiłam wcześniej, w jakim języku to powiedziała, że ten facet to słyszał na brzegu, gdzieś tam ona była na jakimś pomoście, on gdzieś tam na brzegu. To jest jednak duże, głośne miasto. Czy on był w stanie usłyszeć, czy ona to krzyknęła? No jakieś mi się to wydaje, czy on tego nie mógł na przykład przeczytać w jakimś wywiadzie z tą rodziną, w jakiś, no nie wiem, czy mógł wiedzieć skądś, że ona tak kochała wodę i chciał zaistnieć po prostu w tej sprawie. No znamy takie przypadki, prawda, kiedy ktoś próbuje na siłę wcisnąć się w sprawę, w której nie bierze udziału. No może. Mogła się stać krzywda ze strony starszego Aleksandra, z przeszłością jakąś tam kryminalną, napaści seksualnych i tak dalej. Czy miałby motyw? Nie wiadomo, ale tak naprawdę mogli się pokłócić o cokolwiek w tym hotelu, czy poza nim. Czy o ten właśnie jej brak chęci na współżycie, może coś tam zagrało nie tak między nimi, ale też jakieś mi się to wydaje takie. No i czy Ylenia zdecydowała się uciec od życia, które prowadzi? Sugeruje się, że nie chciała żyć w cieniu swoich rodziców, chciała sama budować swoją karierę dzięki temu, co sama osiągnie, bez pomocy tego zaplecza właśnie, bez tej sławy, którą miała przez rodziców. No ale czy przez te 30 lat wtedy nie skontaktowałaby się nigdy z nikim, nie zdecydowałaby się na jakiś kontakt właśnie z rodzicami, wiedziała, że pewnie, no bo to głośno było w mediach, że się rozwiedli przez to właśnie, że jeden z nich uważa, że ona żyje, a drugie, że nie. No myślę, że do tego by nie doprowadziła. To nie aż tak. Więc znowu ta teoria jest jakaś taka. No i tu się jeszcze zastanawiam, takie moje przemyślenia, że no pięknie by to było romantycznie i tak artystycznie, jeśli właśnie rzeka by ją pochłonęła. Ale czy mogła jej się w tym Nowym Orleanie stać jakaś krzywda od zupełnie obcych ludzi? Może skoro tak bardzo chciała rozmawiać z wszystkimi, może trafiła po prostu na nieodpowiednie osoby, na kogoś, kto no chciał jej zrobić krzywdę. No, kręciła się tam koło tego hotelu nieszczęsnego, jeśli brała narkotyki jakieś, gdzieś musiała od kogoś kupić. Może nie miała pieniędzy, może ten jej chłop wysłał ją gdzieś właśnie na przykład po zakup jakichś narkotyków, no i już nie wróciła. Mało to złych ludzi na świecie, niekoniecznie musiała trafić jej się krzywda ze strony kogoś bliskiego. Oczywiście, statystyki mówią, że tak jest najczęściej, że najczęściej umieramy, to znaczy zostajemy zabici przez kogoś znajomego. Ale tu jakoś ta bohemiarska atmosfera, no myślę, że może też ściągać właśnie ludzi, którzy wiele zrobią dla pieniędzy. Może ktoś ją porwał na przykład i chciał ją porwać dla okupu, ale coś poszło nie tak, no i umarła. Tak czy siak, no prawdopodobnie po tylu latach Ylenii już nie ma z nami, nie ma jej na tym świecie. Mimo swoich jakichś takich mało pozytywnych podejrzeń, chyba tak jak Albano najbardziej, najbardziej chce, żeby 6 stycznia 1994 roku rzeka Missisipi zabrała Ylenię ze sobą, bo do niej przecież należała, nie? Należała do wody. Na dzisiaj to już wszystko z mojej strony. Dziękuję, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że dobrze spędziliście ten czas i tyle. Dzięki, cześć!